W imię Ojca, Syna i Ducha Świętego wzywam wielkiej mocy Jezusa Chrystusa, aby każdy duch buntu, który mógł zakorzenić się we mnie, każda forma nieposłuszeństwa wobec Bożej woli, została natychmiast i całkowicie wyrzucona. Modlę się, aby wszelka gorycz, która kiedykolwiek zatruła moje serce, każda kropla nienawiści, która próbuje się rozprzestrzeniać w moim wnętrzu, była unicestwiona mocą miłości Bożej, która oczyszcza i odnawia. O Panie, dotknij każdą twardość serca, która sprawiła, że stałem się odporny na Twoje miłosierdzie, i zamień ją w serce czułe, miękkie i pełne otwartości na Twoje uzdrawiające działanie. W imię Jezusa Chrystusa modlę się teraz o odrzucenie wszelkich duchów chorób i niemocy, które mogły mnie zniewolić. Każda choroba, która dotyka moje ciało, niech zostanie wyrwana z korzeniami. Każda słabość, która atakuje moją siłę fizyczną, emocjonalną i duchową, niech będzie teraz całkowicie zniszczona. Modlę się o uzdrowienie nie tylko ciała, ale także duszy, aby wszelkie źródła cierpienia i bólu zostały uzdrowione i oczyszczone przez Twoją świętą moc, Panie. Proszę Cię, Boże, aby każda forma lęku, który czasami wiąże moje ręce i nogi, uniemożliwiając mi podejmowanie kroków w wierze, została natychmiast rozproszona. Niech każdy cień niepewności, który przyćmiewa moje myśli, zostanie rozjaśniony Twoim światłem. Proszę o odwagę, bym nigdy nie bał się wędrować drogą, którą mi wyznaczyłeś, aby żadna nieśmiałość ani brak pewności siebie nie powstrzymały mnie przed pełnieniem Twojej woli. Wzywam Twoją świętą moc, aby wszelkie formy tchórzostwa, które mogły zagnieździć się w moim życiu, zostały złamane. W imię Jezusa odrzucam każde kłamstwo, które kiedykolwiek dotknęło mojego serca lub umysłu. Niech każde oszczerstwo, każde fałszywe oskarżenie, które zostało skierowane przeciwko mnie, zostanie teraz unicestwione, a jego skutki całkowicie wymazane. Proszę, aby każde słowo wypowiedziane przeciwko mnie z intencją zaszkodzenia mi, każda forma kalumnii, która próbowała mnie zranić, zostały unieważnione w potężnym imieniu Jezusa. O Panie, modlę się teraz o złamanie wszelkich klątw, które mogły zostać na mnie nałożone. W imię Jezusa Chrystusa odrzucam każde złorzeczenie, które zostało wypowiedziane w moją stronę. Każda forma przekleństwa, która próbowała zakorzenić się w moim życiu, niech będzie teraz złamana, a jej siła unicestwiona. Proszę, abyś swoją wszechmocną ręką uwolnił mnie od wszelkich negatywnych energii i duchowych więzów, które mogły ograniczać moje życie.
Niech Twoja potężna moc wypełni mnie teraz całkowicie, przynosząc mi pełną wolność, o której świadczą Twoje święte obietnice. Proszę, aby Twoje światło oświecało każdą ciemność, która kiedykolwiek mnie otaczała. Panie, niech Twoja miłość przenika każdy zakamarek mojego życia, uzdrawiając moje serce, moją duszę i moje ciało. Proszę o Twoją świętą ochronę, by każda zła siła, każdy atak duchowy został odparty i unieszkodliwiony. Niech Twoja obecność, Panie, wypełni każdy dzień mojego życia. Niech Twój pokój, który przewyższa wszelkie ludzkie zrozumienie, zstąpi na mnie, przynosząc mi ciszę i ukojenie. Niech Twoja uzdrawiająca moc odbuduje to, co zostało zniszczone, i odnowi moje siły, abym mógł służyć Ci z pełnym oddaniem. Proszę, abyś na zawsze prowadził mnie swoją świętą drogą, a Twoja miłość niech nigdy mnie nie opuszcza. W imię Jezusa Chrystusa, mojego Zbawiciela, modlę się o te wszystkie łaski. Amen. Z wielką pokorą i w imię Jezusa Chrystusa przychodzę dziś przed tron Boży, prosząc o całkowite uwolnienie od wszelkich grzechów, które odziedziczyłem po moich przodkach, począwszy od pierwszej aż do 25. generacji. Ojcze, modlę się, aby wszelkie złe działania, błędy i winy moich przodków, które mogły przechodzić z pokolenia na pokolenie i obciążać moją duszę, zostały teraz przerwane i unieważnione w imię Twojego Syna, Jezusa. Niech każdy grzech, który miał wpływ na moją linię rodzinną, każda forma nieprawości i nieposłuszeństwa wobec Twojej woli, zostanie teraz wymazana z mojego duchowego dziedzictwa. Panie, proszę Cię, abyś w tej chwili złamał każde przekleństwo, które mogło zostać na mnie nałożone z powodu grzechów moich przodków. Modlę się, aby wszystkie negatywne energie, które mogły zostać przekazane z poprzednich pokoleń, zostały teraz usunięte z mojego życia. Niech każdy duchowy ciężar, każda forma duchowej niewoli, która została nałożona na mnie przez moich przodków, teraz zostanie całkowicie zniszczona mocą Jezusa Chrystusa. Proszę o pełne uwolnienie od wszelkich negatywnych wpływów, które mogą mieć swoje korzenie w historii mojej rodziny. Modlę się także, aby każde przekleństwo, które zostało rzucone na mnie przez moich najbliższych, zostało teraz złamane. Niech każde złe słowo, każde złorzeczenie wypowiedziane przez mojego ojca, matkę, braci, siostry, krewnych, a także przez moich przyjaciół i wrogów, zostanie teraz unieważnione. W imię Jezusa Chrystusa odrzucam każde przekleństwo, które mogło zostać na mnie nałożone świadomie lub nieświadomie, zarówno przez osoby bliskie, jak i te, które były częścią mojego życia przez krótki czas. Proszę, aby każde złorzeczenie, które zostało wypowiedziane przeciwko mnie przez nauczycieli, współpracowników, kolegów, a nawet przez przypadkowe osoby, teraz straciło wszelką moc. Panie, modlę się także o uwolnienie od wszelkich przekleństw i negatywnych myśli, które mogłem sam na siebie sprowadzić przez moje własne słowa i czyny.
W imię Jezusa Chrystusa odrzucam każde złe słowo, które kiedykolwiek wypowiedziałem o sobie, każdy moment zwątpienia, w którym sam sobie przekląłem. Proszę, aby każde błędne przekonanie, każde przekleństwo, które mogłem sam na siebie nałożyć, zostało teraz usunięte z mojego życia. Niech wszystkie moje niewłaściwe decyzje, moje słabości i momenty wątpliwości zostaną przebaczone i odkupione przez Bożą łaskę. O Panie, oczyść moje serce i umysł ze wszystkiego, co sam sobie narzuciłem, a co mogło mnie oddalić od Twojej miłości i woli. Proszę Cię, abyś złamał każdą formę klątwy, która mogła zostać nałożona na moje życie z powodu moich błędów lub grzechów moich przodków. Ojcze, wzywam Twoją świętą moc, aby każda klątwa, każde złorzeczenie i każde duchowe więzienie, które zostało rzucone na mnie przez jakąkolwiek osobę, zostało teraz całkowicie zniszczone. Modlę się, aby wszelkie formy złej energii, każdy duchowy ciężar i każda siła ciemności, która próbuje mnie związać, zostały teraz unieważnione i unicestwione w imię Jezusa Chrystusa. Niech każde dziedziczone zło, które próbowało wpływać na moje życie, zostanie teraz przerwane. Proszę Cię, Panie, abyś przeniknął do każdej generacji mojego rodu i odnalazł wszystkie źródła grzechu, bólu i cierpienia, które mogły przejść na mnie. Oczyszczam teraz swoje duchowe dziedzictwo w imię Jezusa Chrystusa, prosząc o całkowite odcięcie mnie od wszystkich przekleństw, które mogły przejść z pokolenia na pokolenie. Niech Twoja święta moc przeniknie do mojego życia i uzdrowi każdą ranę, każde złe wspomnienie, każde cierpienie, które mogło wynikać z grzechów moich przodków. Proszę o pełne odnowienie i uzdrowienie na duchu, ciele i umyśle, aby moje życie było całkowicie wolne od jakichkolwiek ciemnych sił, które próbowały mnie zniewolić. Panie, niech teraz wszystkie przekleństwa zostaną złamane, a moje życie niech zostanie wypełnione Twoim światłem, pokojem, radością i miłością. Proszę o Twoją świętą ochronę, aby już nigdy więcej żadne zło nie miało władzy nade mną. W Twoim imieniu, Jezusie Chrystusie, modlę się o to, aby każda forma zła, każde przekleństwo i każda ciemność, która kiedykolwiek mnie otaczała, została teraz całkowicie rozproszona. Niech moje życie będzie świadectwem Twojej miłości, mocy i miłosierdzia, a ja na zawsze będę służył Ci w wolności i pokoju. Amen. Wszechmogący i łaskawy Boże, z głęboką pokorą klękam przed Twoim tronem, prosząc, aby Twoja święta moc przeniknęła każdą część mojego istnienia. Proszę Cię, abyś dotarł do najciemniejszych zakątków mojego podświadomego umysłu, tych miejsc, do których nikt inny nie może dotrzeć, i abyś zalał je swoim świętym ogniem. Proszę, aby Twój ogień, o Panie, wypalił wszelkie bariery, blokady i więzy, które mogły powstać przez dziedziczone skłonności, przez tradycje, które są sprzeczne z Twoją wolą, oraz przez wszystkie formy fałszywej religijności, które mogły znaleźć miejsce w moim sercu i umyśle.
Proszę, aby każdy wpływ, każda forma idolatrii, każde zło, które wypacza mój charakter, osobowość i sposób, w jaki się zachowuję, zostało całkowicie usunięte przez Twoją wszechmocną rękę. Niech Twoja święta moc, Panie, przeszuka głęboko moje wnętrze, każdy zakamarek mojej duszy, umysłu i ciała. Sprawdź, czy w moim sercu nie ma ukrytego zła, którego nie jestem świadomy, a które oddala mnie od Twojej świętej obecności. Proszę, abyś przeniknął każdy zakątek mojego umysłu, badając moje myśli, intencje i pragnienia, i oczyścił mnie z tego, co jest niezgodne z Twoim świętym planem dla mojego życia. Niech Twoja wola stanie się moją jedyną drogą, a każdy wpływ, który nie pochodzi od Ciebie, zostanie wyrzucony. Modlę się, abyś, Panie, zniszczył wszelkie dziedziczone zło, które może wpływać na mój charakter i moją osobowość. Każda forma nieprawości, która mogła zostać przekazana mi przez moich przodków, przez tradycje rodzinne, przez zwyczaje, które nie są zgodne z Twoją wolą, niech teraz zostanie zerwana. Wzywam Twój święty ogień, aby wypalił każde negatywne dziedzictwo, które próbowało wpływać na moje życie, na moje myślenie, na moje działania. O Panie, proszę, aby Twoja święta moc odcięła mnie od wszelkich więzów, które nie są zgodne z Twoją wolą, i aby każde dziedziczone przekleństwo zostało teraz unieważnione przez moc imienia Jezusa Chrystusa. Proszę Cię również, abyś złamał każdy wpływ religijności, który nie pochodzi od Ciebie, ale został narzucony przez ludzi lub tradycje, które odwracają mnie od prawdziwej relacji z Tobą. Każda forma religijnej tradycji, która wypacza moje postrzeganie Ciebie, o Panie, niech zostanie teraz zniszczona. Proszę, aby wszystkie nawyki, przekonania i praktyki, które odciągają mnie od pełnej miłości relacji z Tobą, zostały teraz usunięte z mojego serca. Chcę służyć Ci całym sercem i umysłem, bez żadnych ograniczeń, które nie pochodzą od Ciebie. Panie, otwórz moje oczy duchowe, aby zobaczyć prawdę, i otwórz moje uszy duchowe, aby usłyszeć Twój głos. Modlę się, abyś uwolnił mnie od każdej formy duchowej ślepoty i głuchoty, która uniemożliwia mi pełne zrozumienie Twojej woli i Twojego prowadzenia. Każda forma duchowej ciemności, która zakrywa moje oczy, niech teraz zostanie rozproszona przez Twoje światło. Każda forma duchowej głuchoty, która nie pozwala mi słyszeć Twojego głosu, niech zostanie teraz złamana przez moc Twojego ducha. Proszę, abyś otworzył mój umysł na Twoje słowo i Twoją prawdę, abym mógł w pełni zrozumieć Twoją wolę dla mojego życia. Ojcze Niebieski, potrzebuję Cię jak nigdy dotąd. Uznaję, że bez Ciebie jestem niczym, że bez Twojej obecności moje życie jest puste i pozbawione sensu. Przychodzę do Ciebie w pełnej pokorze, uznając swoją słabość i prosząc, abyś przejął pełną kontrolę nad moim życiem. Wysyłam tę modlitwę do Ciebie, o Panie, prosząc, abyś zesłał swojego Ducha Świętego, który przejmie kontrolę nad każdym aspektem mojego życia. Niech Twój Duch prowadzi mnie na wszystkich drogach, które podejmuję, niech otworzy mój umysł na Twoje plany, niech otworzy moje serce na Twoją miłość i niech poprowadzi mnie w każdej decyzji, którą podejmuję.
Panie, w Twojej wielkości i miłosierdziu, proszę Cię, abyś usunął z mojego życia wszystko, co nie pochodzi od Ciebie. Każda skłonność, każde myślenie, każde działanie, które nie jest zgodne z Twoją wolą, niech zostanie teraz wyrzucone. Proszę, abyś oczyścił mnie całkowicie, aby moje życie było odbiciem Twojej chwały, miłości i mocy. W Twoim świętym imieniu, Jezusie Chrystusie, modlę się o pełne uwolnienie od wszelkiej duchowej niewoli, od wszystkiego, co mnie od Ciebie oddziela. Wierzę, że Twoja moc jest większa niż jakiekolwiek zło, które mogłoby mnie dotknąć, i że Twoja miłość jest jedyną prawdziwą siłą, która może mnie prowadzić przez życie. Niech Twoja święta obecność teraz zstąpi na mnie i przejmie kontrolę nad każdym aspektem mojego istnienia. Proszę, abyś swoim świętym ogniem oczyścił moje serce, umysł i duszę, aby każda forma ciemności została teraz rozproszona. Niech Twoje światło przeniknie każdą część mojego życia, a Twoja wola niech będzie moim przewodnikiem we wszystkim, co robię. Dziękuję Ci, Panie, za Twoją nieskończoną miłość, za Twoje miłosierdzie i za Twoją łaskę, która jest ze mną każdego dnia. W Twoje święte imię, Jezusie Chrystusie, modlę się o pełne uwolnienie i pełnię Twojego błogosławieństwa. Amen. Wszechmogący Boże, Ojcze pełen miłosierdzia i łaski, proszę Cię z całego serca, abyś pozwolił mi wznieść się we wszystkich obszarach mojego życia, które potrzebują Twojej wszechmocnej interwencji, wzmocnienia i błogosławieństwa. Pragnę, abyś podniósł mnie na duchu, dał mi siłę do przezwyciężenia wszelkich trudności i abym mógł doświadczyć prawdziwej harmonii w sferze uczuciowej. Otwórz przede mną nowe możliwości w życiu uczuciowym, aby moje serce mogło być przepełnione miłością, zrozumieniem i wzajemnym wsparciem w relacjach z innymi. Niech Twoja niekończąca się miłość spłynie na mnie i na osoby, które mnie otaczają, przynosząc pokój, harmonię i zaufanie do naszych serc. Proszę Cię także, Ojcze, abyś obdarzył mnie nie tylko bogactwem duchowym, ale także materialnym, zgodnie z Twoją wolą i planem. Spraw, aby każde dobro duchowe i materialne, które przygotowałeś dla mnie, mogło trafić do mojego życia w pełnej obfitości. Pozwól mi odnaleźć skarby, które są wieczne, duchowe i głęboko zakorzenione w Twojej prawdzie, abym mógł kroczyć ścieżką, którą dla mnie przygotowałeś, z pełnym poczuciem bezpieczeństwa i pewności, że jesteś ze mną. Niech bogactwa duchowe, które mi dajesz, przewyższają jakiekolwiek dobra materialne, a Ty sam, Panie, bądź moim największym skarbem. Wszechmocny Boże, wzmacniaj moją wiarę, abym mógł stale wzrastać w Twojej obecności, niezależnie od przeciwności, które mogą pojawiać się na mojej drodze. Uczyń moją wiarę fundamentem, na którym buduję każde moje działanie, każde moje wybory i decyzje. Proszę, abyś podniósł mnie w zdrowiu, zarówno fizycznym, jak i duchowym, aby moje ciało, umysł i dusza były w pełni odnowione i zdolne do służby Tobie.
Wierzę, że z Twoją pomocą mogę pokonać każdą słabość i żyć w pełni zdrowia, które od Ciebie pochodzi, bo Ty jesteś źródłem wszelkiego uzdrowienia. Niech Twoje błogosławieństwa spłyną także na moją rodzinę. Modlę się o to, abyś prowadził nas wspólnie drogą wiary, miłości i wzajemnego zrozumienia. Spraw, aby każda relacja w mojej rodzinie była oparta na Twojej miłości i abyśmy byli w stanie wspierać się nawzajem w każdym aspekcie naszego życia. Proszę także o Twoje błogosławieństwo w moim życiu zawodowym, abyś otworzył przede mną drzwi do sukcesu i rozwoju, który będzie świadectwem Twojej obecności w moim życiu. Niech każda moja praca przynosi owoce, które będą oddawały chwałę Tobie, Boże, a ja będę narzędziem Twojej woli. Panie, proszę Cię, abyś podniósł mnie w Twojej potężnej mocy. Spraw, aby Twoja siła była widoczna w moim życiu, abym mógł czynić wszystko w Chrystusie, który mnie umacnia. Wierzę, że z Twoją pomocą mogę pokonać każdą przeszkodę, stawić czoła każdemu wyzwaniu i wyjść z każdej trudności zwycięsko. Niech Twoja moc, Panie, będzie moim przewodnikiem w każdym kroku, który podejmuję. Modlę się, aby Twoje wsparcie było ze mną nieustannie, napełniając mnie siłą do przezwyciężenia każdego trudnego momentu i osiągnięcia każdego celu, który postawiłeś przede mną. Wszechmogący Boże, otaczaj mnie swoimi aniołami, aby chronili mnie na każdym kroku mojej drogi. Proszę Cię, abyś okrył mnie swoją świętą krwią, aby żadne zło nie miało nade mną władzy. Niech każda siła wroga zostanie złamana, a ja mogę żyć w pokoju, bezpieczeństwie i miłości, które pochodzą od Ciebie. Panie, przemieniaj moje życie swoją mocą, daj mi odwagę i autorytet, aby odpierać każde zagrożenie duchowe i wzrastać w wierze każdego dnia. O Panie, proszę Cię, abyś ubrał mnie w duchową zbroję, aby żadne zło nie mogło mnie dotknąć. Obdarz mnie Twoją mocą i autorytetem, abym mógł podejmować wszystkie wyzwania z odwagą i pewnością, wiedząc, że Ty, Panie, jesteś zawsze ze mną. Wierzę, że w Tobie mogę pokonać wszelkie trudności, że z Twoją pomocą każda moja walka zakończy się zwycięstwem. W Twoje święte imię, Jezu Chryste, modlę się o pełnię Twojego błogosławieństwa, Twojej ochrony i Twojej mocy. Amen. Stojąc przed Tobą z pełną pokorą i wiarą, przychodzę z prośbą o Twoje miłosierdzie i boską interwencję w moim życiu. W tej chwili oddaję się w Twoje ręce, ufając, że Twoja nieskończona moc i łaska są wystarczające, aby zniszczyć wszelkie przeszkody, które stoją na drodze mojego szczęścia, zdrowia i pełni życia. Proszę Cię, Panie, o Twoje wspaniałe błogosławieństwo w każdej dziedzinie mojego życia, abyś mógł całkowicie wyeliminować wszelkie przekleństwa, które mogą wpływać na moje życie, w każdej formie i w każdej postaci. W imię Twojej świętej mocy, Panie Jezu, wzywam Twojej obecności, abyś przyniósł uwolnienie od wszelkich złych wpływów i destrukcyjnych sił, które mogły zostać nałożone na mnie przez grzechy przodków, przeze mnie samego lub przez inne osoby.
Modlę się o to, abyś całkowicie zniszczył każde przekleństwo, które mogło być rzucone na moje życie, zarówno te, które wynikają z przeszłości, jak i te, które są obecnie aktywne. Proszę, abyś przywrócił harmonię i pokój do każdego aspektu mojego istnienia. Zniszcz wszelkie duchowe, emocjonalne i fizyczne blokady, które mogą mnie trzymać w niewoli. W szczególności rozwiąż wszelkie przekleństwa związane z moimi finansami. Niech wszelkie trudności finansowe, długi i obciążenia zostaną usunięte, a moje życie stanie się pełne obfitości i dostatku, zgodnie z Twoją wolą. Proszę, Panie Jezu, o pełne uzdrowienie każdego obszaru mojego ciała i duszy. Zniszcz wszelkie choroby, dolegliwości i dolegliwości, które mogą być wynikiem duchowych lub emocjonalnych obciążeń. Spraw, aby Twoja uzdrawiająca moc dotknęła każdej komórki mojego ciała, przynosząc pełnię zdrowia i siły. Oczyść moje ciało, umysł i serce, abyś mógł wypełnić mnie swoją zdrową i życiodajną obecnością. Niech Twoja obecność przyniesie pokój do mojego serca i umysłu, eliminując wszelkie obciążenia emocjonalne i duchowe. Proszę Cię, abyś przywrócił harmonię do moich relacji z innymi ludźmi. Modlę się, abyś naprawił wszelkie konflikty i napięcia, które mogły powstać w moich relacjach rodzinnych, przyjacielskich czy zawodowych. Spraw, aby Twoja miłość i zrozumienie przeniknęły każdą relację, w której uczestniczę. O Jezu, otocz mnie swoją ochroną i błogosławieństwem w każdym dniu mojego życia. Proszę, abyś posłał swoich aniołów, aby strzegli mnie i moją rodzinę od wszelkich zagrożeń i niebezpieczeństw. Niech Twoja święta krew pokryje nas, aby żadna zła moc nie mogła mieć nad nami władzy. Proszę, abyś otoczył nas swoją opieką i zapewnił nam bezpieczeństwo, zdrowie i pomyślność. W każdej dziedzinie mojego życia, Panie Jezu, potrzebuję Twojej pomocy i prowadzenia. Modlę się o Twoje błogosławieństwo w mojej pracy, karierze i finansach. Otwórz przede mną drzwi do nowych możliwości, które będą zgodne z Twoją wolą. Niech moje życie stanie się świadectwem Twojej hojności i dobroci. Proszę, abyś obdarzył mnie sukcesami, które będą wynikiem Twojej obecności i działania w moim życiu. Z głęboką wiarą wierzę, Panie Jezu, że Twoja moc jest wystarczająca, aby zniszczyć wszelkie przekleństwa i przywrócić mi pełnię życia, którą dla mnie przewidziałeś. Wierzę, że Twoja miłość i łaska mogą przynieść rozwiązanie każdemu problemowi i każdemu obciążeniu. Modlę się o Twoje błogosławieństwo, Twoje prowadzenie i Twoją ochronę w każdym aspekcie mojego życia. W Twoje święte imię, Jezu Chryste, proszę o pełnię Twojej łaski, mocy i ochrony. Amen.